Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na test akumulatorowego odkurzacza od Ryobi, model RV1811. Zapraszam na film. Dobra, mamy kolejny sprzęt, tym razem od Ryobi. Przypominam, że jest to współpraca. Jakiś czas temu dostałem zestaw narzędzi. Tutaj Wam wklejam zdjęcie, już je Wam kiedyś wklejałem i to jest kolejny sprzęt, za który się zabieramy. Słuchajcie, powiem Wam szczerze, wkleiłem Wam to zdjęcie po to, żeby przypomnieć, co tam jest do testów i po to, żebyście zobaczyli, jakie tam są sprzęty. Tak naprawdę tam są sprzęty wszystkie, oprócz tego odkurzacza, z dopiskiem HP. Tak, czyli gdzieś tam jakieś najwyższe modele i tak dalej. No drogie sprzęty i w ogóle wydawałoby się, że ten odkurzacz w tym wszystkim jest taką zapchaj dziurą, prawda? Bo tam są naprawdę porządne sprzęty. Natomiast po otrzymaniu sprzętu ja oczywiście wszystkie paczki sobie otwieram, patrzę, no wiecie, jak to typowe dziecko ma nowe zabawki i sobie ogląda. I powiem Wam szczerze, że ten odkurzacz zrobił na mnie najciekawsze pierwsze wrażenie. Oczywiście żaden z tych sprzętów wtedy nie odpalałem, nie używałem, tylko chodzi mi o to, że diabeł tkwi w szczegółach, ponieważ no, jest to zwykły odkurzacz. Najbardziej Was będzie interesowało, jak on ciągnie i czy się na przykład zapycha. No taka jest prawda. A generalnie ja już mam taki odkurzacz, testowałem dla Was marki Evolution, którego używam na co dzień i jestem zadowolony z tego typu po prostu odkurzacza. Do Evolution nic nie miałem. Natomiast tu jak sobie otworzyłem ten, to już na początek znalazłem kilka patentów, które od razu dla mnie stawiają ten odkurzacz wyżej, mimo że go jeszcze nie włączyłem, więc cała nadzieja w tym, że będzie dobrze działał, bo <laughs> czar pryśnie. Słuchajcie, do rzeczy. Najpierw Wam powiem o parametrach szybko. 11 litrów pojemności, 1500 litrów na minutę, 13,5 kPa, 115 R-watów i klasa ochrony IPX4. To chyba dlatego, że chociażby akumulator, jak widzicie, jest zakrywany, bo tak to byśmy chyba tej klasy nie dostali. Nieważne, to są suche parametry. A teraz o co chodzi w ogóle z tym odkurzaczem? Chodzi o to, że ma właśnie, tak jak mówię, kilka fajnych rozwiązań. Pierwsza rzecz, dwa biegi. Bieg pierwszy, bieg drugi. Tego już nie miałem, to już jest naprawdę fajne. Nie jestem fanem takiego przełącznika, to muszę od razu powiedzieć. Dlaczego? Dlatego, że na przykład używamy na biegu pierwszym, odkurzamy, chcemy wyłączyć odkurzacz na 99%, zawsze od razu wciskamy bieg drugi, bo ciężko jest wycelować tak siłą delikatnie, żeby był to bieg, żeby to było wyłączenie, ta pozycja środkowa, tak? No ale dobra, <laughs> ważniejsze, że są dwa biegi niż to samo działanie. Kolejna sprawa to właśnie zamykany obudowa od akumulatora. Plus i minus. No generalnie, słuchajcie, Ryobi ostatnio wprowadziło akumulatory bardzo duże, tak? No największy oczywiście jest 12 Ah. Czy to wejdzie? No nie, od razu widać, że nie wejdzie. Czy możemy używać z tym akumulatorem? Możemy, bo tak naprawdę da się go tam wepchać, co tu dużo mówić, zobaczcie. Bez problemu tak naprawdę możemy używać, tylko wtedy jest ryzyko, że to gdzieś zahaczymy, połamiemy i tak dalej. Tak naprawdę można wybić pin i tego nie używać, jak ktoś nie potrzebuje.
A producent wyraźnie na stronie napisał, do jakich akumulatorów, maksymalnie do szóstki napisał, że jest ten akumulator, ze względu na to właśnie, że więcej nie wejdzie. Dobra, ale jest to kolejny patent na plus. Kolejny patent, zobaczcie, w zestawie gumowa redukcja do podłączenia różnych elektronarzędzi, tak? Czyli z jednej strony wpinamy nasz odkurzacz, a z drugiej strony mamy oznaczenie, żeby wpiąć nasze elektronarzędzia. I chociażby ta malutka HP mimośrodowa szlifierka, sorry, brakło mi słowa. Zobaczmy, czy pasuje. No jest to sprzęt Ryobi, więc wypadałoby, żeby pasowało. Jak najbardziej. I generalnie zawsze z tym jest największy problem, że ja akurat mam tych dużo elektronarzędzi różnych marek, jakieś odkurzacze w ogóle, czy to akumulatorowe, czy sieciowe, każdy inny i nigdy mi to wszystko nie pasuje, nie mam jakiegoś takiego, wiecie, jednego systemu. Chciałem kiedyś podrukować to wszystko na drukarce 3D, ale człowiekowi wiecznie brakuje czasu. A tutaj mamy takie coś w zestawie, więc bardzo fajnie. Kolejna rzecz, to akurat miałem w Evolution, to to, że wszelkie akcesoria mają tu swoje miejsce, są wszędzie pochowane. No i przejdźmy do akcesoriów. Taka średnio wąska, że tak powiem, <laughs> średnia ssawka, gdzieś idealna chyba do samochodu bym powiedział, nie gdzieś pomiędzy, ale gdzieś po prostu do naszych foteli kierowcy, pasażera i tylnej kanapy. Idąc dalej, słuchajcie, rura, która też oczywiście ma swoje miejsce i jest to taka klasyczna rura jak w odkurzaczach właśnie takich walizkowych, która jest sprężysta. To jest fajne, bo ona potem zajmuje mało miejsca, ale oczywiście ona troszeczkę napór powoduje jeszcze, jak się włączy odkurzacz i jest ssanie, to dodatkowo no, potrafimy ciągnąć za tą rurę, przewrócić ten odkurzacz, mi się tak nieraz zdarzyło. Ale fajnym patentem jest to, że jest ona ruchoma. Zobaczcie, widzicie? Znaczy ruchoma. No tutaj ma po prostu przyłącze obrotowe. I to jest bardzo fajne, bo już też w Evolution miałem nieraz tak, że no, nie umiałem go tak ustawić blisko auta gdzieś, żeby stał na glebie i żeby sobie fajnie ta rura mi nie przeszkadzała, nie haczyła o drzwi. To jest fajny patent kolejny. Tutaj mamy kolejny schowek pod rurą na wąską ssawkę, już tą taką typową szczelinową. Kolejny patent może od razu automatycznie zobaczyliście. Zobaczcie, rękojeść ta do trzymania odkurzacza, rączka po prostu, która ma 2 stopnie blokady. One się blokują, to trzeba tak mocniej przebić taki opór. I to jest naprawdę bardzo dobre. No możecie się ze mnie śmiać, że w ogóle o czym ja gadam, ale jak sobie stawiam odkurzacz, to mogę zablokować tą rączkę w ten sposób, że zawsze go chwytam, a nie muszę jej wiecznie tam podnosić, a jak jej nie potrzebuję do transportu czy coś, to teraz też mi się nie będzie co chwilę otwierać. Spoko. Kolejna sprawa to to, że jak już zauważyliście może tutaj, odkurzacz ma oznaczenie ryobi Link. I tu są te przyciski i kto zna ryobi Link, to ten wzór tutaj Wam może już wszystko powiedzieć. Oczywiście oznacza to, że jeżeli macie szyny ryobi Link w swoim warsztacie, to odkurzacz możecie odwiesić na szynie.
W zasadzie tak jak teraz widzieliście na filmie, specjalnie polazłem, słuchajcie, do garażu, żeby to dograć i Wam pokazać, jak to wygląda. Otwieramy odkurzacz na dużych klamrach, tutaj plastikowe, ale tutaj już same uchwyty metalowe, więc spoko. Otwieramy naszą maszynę, jak widzicie, jeszcze nieużywany, bardzo solidna uszczelka, filtr HEPA, bardzo łatwo ściągalny. Jest piłeczka, która oczywiście nam tutaj blokuje przed dostaniem się wody, jeżeli odkurzamy na mokro. Aha, na mokro właśnie. Chyba nie powiedziałem, że to jest odkurzacz do odkurzania na sucho, na mokro i nie powiedziałem, że funkcja blok dmuchawy, czyli tutaj oczywiście wkładamy naszą rurę. W środku jeszcze papierologia, którą gdzieś tutaj wrzuciłem. Nic tutaj więcej nie ma. Jest wycięcie, no bo tutaj chowa się ta nasza szczotka. Dobra, i teraz tak, słuchajcie, podstawowe tutaj jakieś patenty, które, że tak powiem, mi wpadły tutaj od razu w oko i po których stwierdziłem, że to no może być naprawdę dobry odkurzacz, jeżeli będzie dobrze pracował, no to Wam już pokazałem. Ale czy to wszystko? No nie, słuchajcie, bo ja sobie sam wybierałem te narzędzia do testów. Jak ja sobie patrzyłem na stronie Ryobi, co bym mógł sobie przetestować i znalazłem ten odkurzacz, to gdzieś tam na dole w sugerowanych podpowiedziało mi do niego zestaw akcesoriów tego typu. I słuchajcie, ten odkurzacz z tymi akcesoriami, no to jeszcze lepszym robi się, słuchajcie, odkurzaczem, jeszcze bardziej kompletnym. Co ciekawe, ten zestaw akcesoriów nie jest dedykowany tylko do tego odkurzacza, tylko do tych trzech, tak? Czyli do tego klasycznego warsztatowego, tego i nawet łamany jest na ten poprzedni model, to znacie to, ja to mam. Z tego akurat nie jestem za bardzo zadowolony, albo po prostu nie do moich potrzeb. Co mamy tak naprawdę w zestawie tych akcesoriów? Wybaczcie, że ten film jak będzie długo gadania pewnie jak zwykle, ale no jest tu co pokazywać. Dobra, po kolei. Przede wszystkim rzecz, która do tego odkurzacza nam się nie przyda. Ten adapter jest do tego właśnie ręcznego, starego odkurzacza, bo on ma takie wejście, żeby przejść na klasyczne okrągłe. Mamy też to przyłącze do podłączenia elektronarzędzi, czyli akurat coś, co w naszym odkurzaczu już było. Jest to zdublowane, no ale tak jak mówię, ten zestaw jest do kilku odkurzaczy, więc to tak naprawdę fajnie nawet mieć więcej, tak naprawdę, co tu dużo mówić. Słuchajcie, mamy szczotki, tak? I zobaczcie, jakie mamy szczotki. Szczotki tego typu, gdzie można ściągnąć. Mamy tutaj włosie i to jest dosyć sztywne włosie, takie bardziej bym powiedział gdzieś do szczotkowania jakichś dywanów i po ściągnięciu tej szczotki mamy tutaj jeszcze taki... Wiecie, o co chodzi, to było kiedyś w takich odkurzaczach sieciowych, starych, były takie szczotki. Nie wiem, czy to jest jakiś taki filc, nie, to nie jest filc, filc to taki mięciutki. Takie to jest dosyć ostre, może do wykładzin, może kto wie do czego, to napisze mi w komentarzu. Nie będę szukał w instrukcji, bo tam też potrafią różne rzeczy przetłumaczyć z angielskiego. Więc mamy taką szczotkę. Mamy kolejną szczotkę i ta już ma bardzo, ale to bardzo miękkie włosie, także myślę, że śmiało tapicerkę samochodową można sobie tym odkurzać, nie obawiając się o żadne rysy. Tutaj mamy, słuchajcie, rurę. I tutaj akurat z tą rurą tak 100% nie jestem pewien, no bo generalnie w tym akurat odkurzaczu, no bo mówię, to jest zestaw uniwersalny.
No mamy rurę, tak? Więc generalnie można by było powiedzieć, czy to jest w jakiś sposób przedłużką. No na pewno niekoniecznie tak w 100%, no bo tu jest całkiem inne montowanie, ale może być. <laughs> Co tu dużo mówić, może być, bo po prostu na wcisk to pasuje idealnie. Jest duża szansa, że gdzieś to się będzie rozłączać, ale generalnie da się to zrobić jako przedłużkę. Natomiast tutaj jest oryginalny, słuchajcie, oryginalny przycisk, żeby te wszystkie akcesoria płynnie i fajnie wchodziły na klik. Także to jest generalnie rura przewidziana, <laughs> rura przewidziana do tego typu właśnie akcesoriów z zestawu, które po prostu wtedy do tego idealnie pasują. Zobaczmy, czy tą rurę da się wymienić w jakiś sposób na rurę, która jest w tym odkurzaczu. No nie, bo tu jest innego typu w ogóle przyłącze. No dobra, no ale co jeżeli byśmy chcieli do tej rury z odkurzacza podłączyć właśnie te nasze szczotki? Czy pasują? No tak, pasują po prostu na wcisk. I słuchajcie, czyszcząc my dociskamy. Nie ma szans, zobaczcie, jak ja to wcisnąłem. Wow, statywie. Jak ja to mocno wcisnę, to nawet jest to ciężko wyciągnąć, powiem szczerze. No i dobra, takie mamy tu akcesoria, ale jeszcze tutaj jest gwóźdź programu. Zobaczę tylko, czy wszystko wyciągnąłem. Gwoździem programu jest ta, słuchajcie, szczotka wąska. Ok, powiecie, że mamy tutaj szczotkę wąską już w zestawie. No kolejny raz przypominam, że to jest też do tych innych odkurzaczy, w których takich możemy nie mieć. Ale zobaczcie na ten patent. Wygląda jak klasyczna szczotka, tak sobie myślę, ok, ale tutaj definitywnie przycisk. Po pierwsze, fajnym patentem jest to, że to żółte to jest guma, tak? Zobaczcie, to jest guma, więc wchodząc gdzieś tam pomiędzy fotele a tunel środkowy naszego auta, też sobie nie porysujemy, ale patrzcie teraz. Ok, rozsuwana, to już jest fajny patent, że jest przedłużana, dojdziemy dużo głębiej, tak? Ale patrzcie dalej. To jest elastyczne. To, co się wysuwa, ten biały fragment po prostu, ten szary taki, jest gumą. Czyli generalnie można nawet gdzieś tam pod fotel wejść i lekko skrzywić, to się podda. No bardzo, ale to bardzo fajne. Kto gdzieś tam, wiecie, takimi gadżetami się zajmuje, jak ja, jak odkurzaczami, to wie, że każda głupia szczoteczka potrafi spowodować, jeżeli nam przypasuje, że wybieramy dany odkurzacz i że danym odkurzaczem nam się najfajniej gdzieś tam w aucie pracuje. Dobra, nie mam pojęcia, ile ja gadam, mam nadzieję, że nie 20 minut o tym odkurzaczu. Trzeba przejść do testów praktycznych. Gdzie jest? Tu, idzie do testów praktycznych. Już chciałem to składać, zapomniałem, że tu jeszcze takim malutkim dodatkiem jest taka torba na te akcesoria. Była schowana na dole. No nic wielkiego, ale wypada powiedzieć. Dobra, słuchajcie, zaczynamy test w praktyce. Testować będziemy na w pełni naładowanej piątce. No maksymalnie tutaj oficjalnie wchodzi szóstka, tak jak Wam mówiłem, ja szóstki i tak nie mam, a nie będę tutaj na siłę pchać jakieś dwunastki, bo to bez sensu. Zaczynamy od tego, co wprowadziłem na testy tego typu odkurzaczy, czyli zważone tutaj nakrętki 4 gramy, 6, 11, 14, 22. Odkurzacz jeszcze nieużywany, w pełni nowy, tak, czyściutki filtr, po to, żeby potem nie musiał się bawić, wiecie, jak już coś odkurzę, to bym musiał super dokładnie wyczyścić kompresorem filtr, żeby ten test miał sens. Robimy tak, wciągamy to, a jako że odkurzacz ma bieg pierwszy i bieg drugi, oczywiście próbujemy na pierwszym i na drugim, zobaczymy, czy będzie jakaś różnica. Potem przynoszę, tak jak zawsze, pył z grubościówki, wciągamy od groma pyłu z grubościówki, Patrzymy przy okazji, jak tu się zapycha filtr, bo te odkurzacze, które mają tutaj właśnie blisko ścianek filtr, lubią tutaj się zapychać, chociaż najczęściej to nie wpływa na ich działanie. I po wciągnięciu pyłu, bez czyszczenia, ponownie wciągamy nakrętki. Także wpinamy sobie akumulator. Musimy oczywiście wszystko zabezpieczyć, żeby nie było żadnych przedmuchów i utraty mocy. No i co, słuchajcie, zaczynamy od biegu pierwszego, czyli tutaj muszę kliknąć na dół. Zobaczmy, jak to pójdzie. Ok, ta nakrętka jest za duża, tak ją wciągnęło, ale w tą powinno wciągnąć. Spróbujmy jeszcze raz. Nie, jest za duża na ten rozmiar. Ona ogólnie powinna przejść, tylko się źle układa. Spróbuję jeszcze raz. Ok, super. Pomogłem jej paluchem tylko przez ten otwór, ale nie, zobaczcie, że nie unosiłem rury, a zobaczcie, jak tutaj pod górkę ma ta nakrętka po drodze. I to było na jedynce. Było czuć, że nie jest to super moc, ale wszystkie zostały wciągnięte. To już pokazuje, że jest mega spoko. Wyciągamy nakrętki. No i co? Próbujemy teraz na drugim biegu. Okej, na drugim biegu szatan. No naprawdę jest duża różnica. Dobra, wyciągam, przynoszę pył z grubościówki. Ok, pył z grubościówki gotowy, on już taki troszeczkę łapie wilgoć, więc jest taki zlepiony. Teraz tak, oczywiście tutaj na biegu drugim, nie będziemy się już bawić bieg pierwszy. Teraz tak sobie pomyślałem, że ten otwór mógłby być grubszy, no ale wiadomo, to jest po to, żeby gdzieś pasowało do tych różnych akcesoriów i elektronarzędzi. Na początku próbuję tak klasycznie, delikatnie, a potem wjeżdżam w to agresywnie. Dwójeczka i próbujemy. No i od razu, słuchajcie, bez żadnego cięcia, to jest oczywiście w środku, odkurzamy ponownie nakrętki. Idealnie nawet udało mi się tą największą złapać bez problemu. Zobaczmy teraz, jak wygląda filtr po tym wszystkim.
Ok, jak zwykle zbija się to gdzieś w tym miejscu. No tak te odkurzacze są skonstruowane, że zawsze ten cały urobek zaczyna gdzieś od tamtej strony. Filtr z tej strony jest przeważnie bardziej czysty, a tutaj z tyłu się zalepia. No ale jak widzieliście, moc ciągu była bardzo wystarczająca. Słuchajcie, jak Wam pokazywałem, jakie sprzęty Ryobi czekałem na testy, to jeden z Was napisał, że chciałby zacząć w takiej typowej praktyce, jak się spisuje, na przykład zabrudzone dywaniki samochodowe. Ja co prawda utrzymuję w miarę czystość w aucie, ale musiałem wywieźć na ekoport graty i zabawki córki letnie, w których było mnóstwo piasku, jak widzicie. No te takie wykładziny samochodowe się ciężko, te bagażnikowe ciężko odkurza, bo tam ten piach wchodzi. Będziemy odkurzać na biegu drugim tą szeroką ssawką. Zobaczmy, jak to pójdzie. Okej, idzie spoko, ale mam wrażenie, że ta ssawka trochę mi podbijała piach. Dlatego teraz zobaczę tą klasyczną wąską. Poza tym też muszę się dostać tam w tę prowadnicę. Tą stroną zobaczymy sobie wąską. No na pewno dokładniej. Te takie malutkie, wiecie, co wchodzą, jakieś takie drewniane igiełki, bo tu też dechy były wożone. Tą wąską łatwiej, zresztą to nawet widać na kamerze, że tutaj jest gorzej. Natomiast co chciałem powiedzieć, aha, tam do końca nie dosiągnąłem, bo oczywiście mi statyw przeszkadza. Jeszcze tutaj sobie odkurzymy w tej prowadnicy ten piasek.
Ej, kurde, teraz jestem w szoku. No wiecie, każdy zna swoje dywaniki w samochodzie. Ja wiem, jak mi się te kiepsko odkurza. No pomijając, że to stary kapeć do wymiany już popruty. To poszło rewelacyjnie. Evolution mi tak dobrze nie szło. No dobra, tutaj elementy wiadomo jakie, piano black, czyli coś, co się kurczę rysuje od samego patrzenia. Więc tutaj ta szczotka z bardzo miękkim włosiem z dodatkowego zestawu. Tutaj nawet sobie na jedynkę ustawię. Nie no, powiem wam szczerze, że właśnie ta szczota jest rewelacyjna do tapicerki, jest tak mięciutka, że tu nie ma szans czegoś porysować. No chyba że za mocno dociśniecie i zaczniecie tym plastikiem szorować. Kurde, zaczynam naprawdę bardzo <laughs> lubić tą szczoteczkę, słuchajcie. Do właśnie o takich tutaj kratek wentylacyjnych, tu gdzieś za kierownicę, gdzie zawsze było ciężko dojść, albo po prostu tą wąską się to rysowało. Fajna rzecz. No i oczywiście, słuchajcie, to co wam pokazywałem, czyli ta, no wybaczcie na zoom, ale już tam mam ustawionego na auto, czyli ta przeduszka elastyczna. Nie mam szans, słuchajcie, wybaczcie, jak pokazać wam to tam, <laughs> że wejdę, ale no po prostu wiecie, o co chodzi. Krótka demonstracja. No ogólnie ja to robiłem na czuja, tam wiecie, wkładałem, żeby tylko <laughs> pokazać, o co kaman, natomiast jak widzieliście, to się elastycznie poddawało, to jest całe bezpieczne, nie porysujemy tapicerki. Jest oczywiście jeszcze funkcja dmuchawy. Nie mam akurat, słuchajcie, żadnej zabrudzonej ukośnicy. Zobaczmy sobie po prostu to na liściach, jak to działa na biegu drugim.
No liście może głupi test, ale wiecie, o co chodzi. Jeżeli z wilgotnej trawy rusza to liście, no to pył po oczyszczeniu, nie wiem, po, przepraszam, używaniu na przykład jakichś pilarek, wyżynarek czy ukośnic, to będzie pikuś. Dobra, słuchajcie, krótkie podsumowanie, bo jak zwykle ten film pewnie pod 30 minut podejdzie. No cóż, według mnie bardzo fajny odkurzacz i ja wiem, że niektórzy tak podchodzą do tego, że jak dostaje się coś na współpracę, to się chwali. No niekoniecznie, ja też dostałem poprzedni odkurzacz też na współpracę, a tak go nie chwaliłem, ponieważ ten po prostu według mnie jest lepszy, jest silniejszy i te wszystkie patenty, o których Wam mówiłem na początku, wiecie, dwa biegi, jakaś taka rączka regulowana, no to wszystko wpływa na to, że się go lepiej używa, a z tym zestawem akcesoriów to już w ogóle bomba. No ja po prostu, słuchajcie, jakoś tak mam, że nie wiem, jakoś, że tak powiem, <laughs> mniej jaram się jakimiś nowymi wyżynarkami, kluczami udarowymi, zakrętarkami i tak dalej, a bardziej, kurczę, do gustu mi przypadają właśnie jakieś odkurzacze, jakieś szczotki, coś, co tak wokół domu można na co dzień używać i nam po prostu umila życie. No ale klasyka. Po to nagrywam film, żebyście zobaczyli, jak to mniej więcej pracuje i jakie to ma rozwiązania. Jak macie jakieś pytania, pytajcie oczywiście w komentarzu, a ja dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.